Hejka, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak dekoruję nasze mieszkanie na Halloween, ponieważ już za kilka dni jest Halloween i też przychodzą do nas goście, dlatego chcę przygotować dekoracje. Trochę te jesienne zostawię, część na pewno zmienię, żeby było bardziej trochę mrocznie. No i tak, lecimy z tym. My się właśnie bierzemy za jedzenie śniadania tutaj, bo Jerzyk nam przygotował przepyszne śniadanie. Co to są? Tosty z i z jajkiem.
Pieczarkami Tak.
No, wygląda pięknie. Także jemy i jedziemy do Flora Point kupić dekoracje. Do Flory będziemy jechać jakoś za godzinę mniej więcej, więc ja sobie jeszcze teraz usiadłam przy kąpie, bo stwierdziłam, że chcę sobie zrobić taki spis wszystkich wydatków z tego miesiąca, bo mam wrażenie, że tak trochę zaszalałam <laughs> w niektórych kategoriach i chciałabym sobie zrobić takie podsumowanie, żeby mieć poczucie, że jestem świadoma, na co wydaję swoje pieniądze, bo o ile zawsze jakoś z tym problemu nie miałam, to mam wrażenie, że zrobienie takiego Excela i podsumowanie wszystkich wydatków jest bardzo takie odświeżające i pozwala mieć taką właśnie świadomość, na co te pieniądze zostają wydawane. Także tak się zebrałam i jestem mega ciekawa, co mi z tego wyjdzie. Jak już zaczęłam, to widzę, że na jedzenie na mieście chyba po prostu najwięcej pieniędzy wydaję. Ale w ogóle właśnie ostatnio słuchałam takiego podcastu o oszczędzaniu. No i o ile zwykle myślałam, że dobrze mi w tym idzie, no bo gdzieś tam ta moja poduszka finansowa ciągle się powiększa, to stwierdziłam, że chcę się wziąć za to tak naprawdę poważnie i rzeczywiście kontrolować te wydatki, na co idą, na jakie kategorie, na co wydaję więcej, na ile mniej i kontrolować to jakby w ramach po prostu miesiąca, że na przykład mam konkretny budżet na konkretne rzeczy i po prostu go nie przekraczam. Także jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie i mówię też Wam to po to, żeby gdzieś tam móc sobie potem porównać na przykład po paru miesiącach, jak to wygląda. Także no, jestem ciekawa i Was też w sumie zachęcam do takiego zestawienia sobie różnych wydatków, bo myślę, że to jest naprawdę ciekawa opcja, żeby tak ogarnąć życie.
Zrobiłam sobie to zestawienie i powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, bo bałam się, że jakoś tak mam takie poczucie, że te pieniądze mi przelatują przez palce, a jak sobie zestawiłam te wszystkie moje wydatki, to ja tak naprawdę wydaję te pieniądze bardzo sensownie. I tak jak myślałam, że na przykład na jedzenie na mieście w październiku wydałam nie wiadomo ile, to się okazuje, że to jest tak naprawdę jedna z niższych kwot przez ostatnie miesiące, bo zrobiłam sobie aż do czerwca, czyli październik, wrzesień, sierpień, lipiec i czerwiec. I ten październik wcale nie wypada źle. I tak naprawdę te wydatki, które gdzieś tam nie wiedziałam, skąd się wzięły, to były po prostu hotele i loty na różne podróże, no to wiadomo, że to są dość duże koszty i one mi po prostu to zawyżały. Także naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. <laughs> I sobie też przez to mogłam łatwo wyliczyć, ile mniej więcej pieniędzy potrzebuję tak, żeby żyć na takim poziomie, na jakim żyję. I naprawdę jestem bardzo zaskoczona pozytywnie. Także cool. Jedziemy właśnie do Flora Point. Jeśli chodzi o to, co bym chciała kupić, bo mam już w głowie mniej więcej koncepcję, jak chcę udekorować nasze mieszkanie. Te dekoracje jesienne, które mamy, większość zostawię, na przykład właśnie dynię albo ten taki koszyk, który zrobiłam, też zostawię. Zdejmę raczej bieżnik, bo on jest taki mało halloweenowy. I mam też trochę dekoracji halloweenowych z zeszłego roku, bo mam jakieś pająki, kościotrupy, jakieś takie drobne dekoracje. I to, co na pewno chcę kupić, to chcę kupić pajęczyny, bo one zrobią tak naprawdę cały klimat, bo jak je rozwieszę po całym salonie i kuchni, to już wszędzie będzie udekorowane praktycznie. No i one są też dość tanie i mega wydajne, bo wystarczy kupić chyba jedno czy dwa opakowania i to pokryje nam całą tą strefę właśnie salonu i kuchni, więc to na pewno chcę kupić. I możliwe, że jeszcze jakieś takie drobne, nie wiem, nietoperze, pająki i takie rzeczy, ale na pewno nie chcę jakoś szaleć, bo mam też właśnie te zeszłoroczne dekoracje, także taki jest plan. Wyszliśmy właśnie z Flora Point i nic nie kupiliśmy, nic nie było, co by mi się spodobało. W ogóle jeśli chodzi o halloweenowe dekoracje, to było bardzo mało i były strasznie słabe. Jedyne co było, to był obrus za 50 zł. Te kościotrupy, które widzieliście na przebitkach, nie były w ogóle na sprzedaż. I tak naprawdę to tyle. No i jakieś tam dynie, no i takie jesienne dekoracje. A jeśli chodzi o Halloween, to nie było praktycznie nic, więc nic nie kupiliśmy. Także tych pajęczyn, które chcę kupić, musimy szukać gdzieś indziej. Nie wiem, może w jakimś takim po prostu supermarkecie nam się uda to kupić, bo tak naprawdę Nie wiem, gdzie to mogę kupić. Rok temu kupowałam w jakimś takim butikowym sklepie kostiumowym niedaleko naszego domu, aczkolwiek stałam tam wtedy godzinę w kolejce, bo to jest taki kostiumowy sklep, gdzie ludzie po prostu przed Halloween wypożyczają i kupują różne kostiumy, więc nie chcę za bardzo tam jechać, bo wiem, że to zajmie mega dużo czasu. Także gdzieś po drodze coś kupimy, a jeśli nie, no to po prostu udekoruję z tego, co mam. Ale no te pajęczyny to muszę kupić, bo to one robią taki największy klimat. Także postaramy się je gdzieś znaleźć. Byłam już po prostu w tylu sklepach. Byłam w Galerii Mokotów, w Homely, w Duce, w Home and You, na takiej wyspie halloweenowej. Nigdzie nie ma po prostu tych pajęczyn, <laughs> nigdzie ich nie mogę kupić. Byłam w dwóch Auchan, bo myślałam, że może w Auchan mają jakąś sezonową ofertę, gdzie jakieś dekoracje halloweenowe są i nie ma nic, po prostu nic. Wszędzie już się pojawiają bombki choinkowe, świąteczne dekoracje, nie ma nic halloweenowego na 3 dni przed Halloween. Także no masakra. Spróbuję jeszcze pojechać do Kauflanda, bo mam go po drodze do domu, ale jeśli tam nie będzie, no to już się poddaję. <laughs> Naprawdę byłam w tylu sklepach i nigdzie nie mogę znaleźć nic halloweenowego, a jak już coś jest, to to są tylko przebrania, nie ma żadnych dekoracji. A kurczę, mega mi zależy na tych pajęczynach, bo one mi zrobią tak naprawdę całą dekorację, a bez nich no będzie tak... nie będzie aż takiego efektu. No ale dobra, co mi się uda, to mi się uda. Wróciłam właśnie do domu, jest godzina 23. Byłam w tylu sklepach, że po prostu, nie wiem, nie zliczę. W milionie <laughs> sklepów. Nigdzie nie było nic halloweenowego, a jak już coś było, to tylko i wyłącznie kostiumy. Także pajęczyny nie udało mi się kupić, a to jest tak naprawdę coś, na co najbardziej liczyłam, żeby zbudować taki halloweenowy klimat. Więc po prostu wykorzystam te dekoracje, które mam z zeszłego roku. Trochę ich mam, zaraz Wam je pokażę, co dokładnie. Ale kurczę, żałuję tej pajęczyny. Nie będzie do końca tak, jakbym chciała, no ale czasami tak bywa. Z zeszłego roku mam takie bardzo fajne dekoracje, czyli takie ręce kościotrupa, które prawdopodobnie włożę gdzieś za kanapę, tak żeby wystawały. O, tu nawet jest resztka jakiejś zeszłorocznej pajęczyny. Mam też taką czachę, którą położę być może tutaj na blacie, bo ona jest taka dosyć okazała. Do tego mam takie małe czaszki i pająki. I myślałam, żeby zabrać ten bieżnik i tutaj porozkładać te drobne rzeczy, czyli właśnie te czaszki i pająki, bo to jest chyba jedyne miejsce, gdzie one będą tak wystarczająco dobrze widoczne. Z tą czachą to właśnie pewnie też ją tu położę albo jeszcze coś pomyślę. No i te ręce, tak jak mówię, właśnie nam za kanapę.
Stwierdziłam, że skoro nie mam pajęczyn, to po prostu poszaleję tutaj na tej wyspie, jeśli chodzi o wszystkie halloweenowe dekoracje, które mam. Dołożyłam też bardzo dużo świec, bo wydaje mi się, że świece zrobią tutaj fajny klimat. I muszę coś wykombinować, co zrobię z tym jesiennym koszem i tymi małymi dyniami, które wcześniej tutaj były rozłożone. Myślę, że pewnie coś pokombinuję pod telewizorem i na stoliku w salonie. Dołożyłam tutaj kilka dyń, żeby kolorystycznie trochę rozświetlić tą dekorację. Tutaj tej raczej nie zmieniłam zbytnio. I kosz postawiłam jednak pod telewizorem razem z tymi dyniami. Te dynie w ogóle my planujemy w Halloween wycinać, bo przychodzą do nas goście i mamy właśnie plan, że będziemy wycinać dynie i oglądać horrory. Także typowo halloweenowo spędzimy wieczór i każdy też musi być przebrany. Zaraz Wam pokażę moje przebranie, bo mam już przygotowane i jestem mega zadowolona z tego, jak wyszło. Wow! Jak zapaliłam te świeczki, to wygląda świetnie. Jestem zachwycona z tego, jak to wyszło. To wygląda po prostu, jakby tu zaraz miał być sabat czarownic. Serio. Kurde, ale ekstra. Ja w tym roku przebieram się za Barbie z filmu tegorocznego Barbie, którą grała Margot Robbie, a dokładnie za tą Barbie, która miała stylówkę kowbojki i dlatego kupiłam sobie taki kapelusz na Allegro. Do tego też mam bandankę. W ogóle za ten kapelusz i bandankę zapłaciłam 20 zł w sumie, więc bardzo taniutko. Kupiłam też różową kamizelkę, ponieważ takiej nie miałam. Kupiłam ją na Vinted. Niestety ma ona trochę inny odcień niż spodnie, które już miałam w szafie. Spodnie mam z Zary i kupiłam je parę miesięcy temu, więc tego akurat nie musiałam kompletować, a kamizelkę zamówiłam akurat taką, jaka była dostępna na Vinted i w dobrej cenie. Za nią też chyba dałam jakieś 3 dyszki. I pod nią założę jeszcze topik, bo ona jest strasznie wielka, bo ona jest męska. I to jest męska M-ka chyba, z tego co mi się wydaje. Także ona jest dość spora, aczkolwiek kiedy ją sobie tak włożę w spodnie albo jakoś tak zawinę sensownie, to będzie w sam raz. Także zakładam to i chcę Wam się pokazać, jak to wszystko będzie razem wyglądać. Przebrałam się w mój kostium Barbie i powiem Wam, że to wygląda świetnie. Naprawdę, jestem zachwycona z tego, jak to wyszło. Wiadomo, kamizelka nie meczuje kolorem do spodni niestety, aczkolwiek wydaje mi się, że to nie jest jakiś problem. Buty niestety nie miałam kowbojek, a nie chciałam też kupować na jedną okazję, ale mam buty, które są na obcasie.
Więc z daleka nawet może wyglądają trochę jak kowbojki, jak nie widać, że mam po prostu <laughs> pantofle. No i mam tą bandankę, która razem z kapeluszem wygląda fantastycznie. Kamizelka, różowe spodnie. No ja jestem zachwycona, serio. W zeszłym roku byłam Cruellą Demon i też mi się mój kostium podobał, aczkolwiek ten jest totalnie bardziej do mnie pasujący i dużo lepiej się w nim czuję. I mega jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. Jeszcze w dniu Halloween, jak już się będę tak full przebierać, bo teraz się przebrałam tylko po to, żeby Wam pokazać, to sobie wyprostuję włosy, zrobię sobie fryzurę taką, jak miała właśnie Margot Robbie w tym filmie. No i jestem, kurczę, zachwycona, naprawdę. Ten kapelusz w ogóle, kurczę, on kosztował tak mało, a wygląda naprawdę mega dobrze, bo często te takie, wiecie, kostiumowe dodatki są strasznie tandetne i wyglądają okropnie, to on wygląda naprawdę całkiem fajnie i też ten dodatek tutaj z tym sznurkiem bardzo fajnie wygląda, także jestem zachwycona. Ja już po prostu mogę świętować, co prawda <laughs> jeszcze kilka dni, ale już dekoracje mamy gotowe, ja mam gotowy kostium, będziemy wycinać dynie, które też już z nami są w domu, także wszystko jest gotowe. Ja już się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, bo już niedługo będą dekoracje świąteczne. Także też mam nadzieję, że zrobimy coś fajnego z naszym mieszkaniem. Mamy też w planach mega fajny wyjazd, także koniecznie zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!